Moi drodzy, na dzisiejsze rozważania zapraszam Was do Zawad. Dzisiejsze słowa z Ewangelii według świętego Łukasza pokazują nam, jak poryw serca może doprowadzić do dobra. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. To jest, moi drodzy, pierwszy poryw serca, o którym słyszymy. To znaczy człowiek, który jest bogaty, który ma świadomość tego, że ludzie go obserwują, ludzie go oceniają, nie będzie chodził po drzewach. I Zacheusz również. Nie było w nim nic jakby niesamowitego, także po drzewach by nie chodził. Nie chodziłby, gdyby się zastanowił nad tym, co robi. Ale usłyszał o tym, że Jezus jest w mieście, że Jezus przechodzi, był zainteresowany tymże Jezusem podobnie jak inni i po prostu w tej chwili, kiedy się to działo, postanowił Jezusa zobaczyć i znalazł najszybsze rozwiązanie, jakie było. Gdyby usiadł i się zastanowił, mógłby użyć swoich znajomości, swoich pieniędzy do tego, żeby spotkać się z Jezusem, jakoś wpłynąć na innych ludzi, żeby go do Jezusa dopuścili, ale tego nie zrobił, gdyż to, czym się kierował w tym momencie, to były emocje, to była silna potrzeba zobaczenia Jezusa, spotkania się z Nim, poznania Go, po prostu zwyczajnego rozpoznania, kto to jest, jak on wygląda, jak on się zachowuje. Zacheusz był ciekaw Jezusa tak samo jak inni. Jakie dokładne motywacje za tym stały, nie wiemy, ale na pewno to, co zadecydowało o tym, że Zacheusz chciał zobaczyć Jezusa, to była ta chwila, kiedy to się działo, kiedy Jezus rzeczywiście był w zasięgu ręki. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy, widząc to, szemrali. Do grzesznika poszedł w gościnę. I zauważmy, że Jezus również robi to samo co Zacheusz. To znaczy także kieruje się porywem serca. Gdyby zaczął sobie kalkulować, czy mu to się opłaca, co ludzie powiedzą na ten temat, że poszedł do grzesznika w gościnę, to również zastanowiłby się i pomyślałby może, że to mu się nie opłaca, że nie warto to robić, że nie warto iść do Zacheusza. Ale Jezus idzie, ponieważ chce, jest to jego porywem serca. I świadczy o tym najlepiej to, że Jezus tak naprawdę wprasza się w gościnę do Zacheusza. To znaczy nie czeka, aż ten mu to zaproponuje, bo prawdopodobnie nie ośmieliłby się wędrownemu nauczycielowi żydowskiemu zaproponować tego, aby przyszedł do niego jako do osoby pogardzanej w gościnę, bo wiedziałby, że nauczyciel byłby w takiej sytuacji, w której by właśnie ludzie go oceniali, no i nie chciałby go narażać na to, żeby musiał odmówić albo nie odmówiłby wbrew sobie, więc Zacheusz by tego sam z siebie nie zaproponował, ale proponuje to Jezus i w gościnę idzie. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. I to, moi drodzy, jest kolejny przejaw porywu serca, bo prawo żydowskie, a także i zdrowy rozsądek nikomu nie nakazywało zwracać poczwórnie za krzywdy. Trzeba było oddać z nawiązką, jeżeli komuś się skrzywdziło, ale nie razy 4. Co więcej, też danina w postaci oddania połowy swojego majątku również nigdy nie była przez prawo przewidziana. Zawsze były przewidziane dziesięciny, czyli 10% od tego, co się posiadało, a nie procent 50. I to również, gdyby Zacheusz zaczął sobie kalkulować, nie byłoby potrzebne, bo mógłby powiedzieć: Panie, oto teraz składam dziesięcinę ze wszystkiego, co w życiu nabyłem, a czego może zaniedbałem złożyć w międzyczasie, a ludzi, których skrzywdziłem, to oddaję tam 2/3 czy razy 2 tyle, ile prawo nakazywało i nic więcej. I by sobie stwierdził, no wypełnię prawo, tak jak je trzeba zachowywać, i nauczyciel mi powie, że dobrze postępuję, że zachowuję prawo, że jestem dzieckiem Abrahama, ale Zacheusz sobie tego nie kalkuluje. Robi tak, jak podpowiada mu serce i nie do końca jest to zgodne z rozumem, bo jest to zwyczajnie nieopłacalne, nieekonomiczne. Ale rzeczywiście dzięki temu staje się dzieckiem Abrahama, o czym dalej słyszymy. Na to Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. I zauważmy, Zacheusz był uważany przez resztę ludzi, którzy go znali, za człowieka na równi z poganinem. To znaczy, mimo że on genetycznie rzeczywiście był Żydem, że był dzieckiem Abrahama w sensie krwi, to jego zachowanie stawiało go na dnie drabiny społecznej, mimo że był bogaty. Był bardzo bogaty, bo był jeszcze zwierzchnikiem tych celników, ale ze względu na kolaborację, ze względu na współpracę z rzymskim okupantem, był pogardzany i był uważany za kogoś obcego wobec narodu.
za kogoś, kto i zresztą słusznie działa przeciwko narodowi, zbierając pieniądze od Żydów i odsyłając część tego przychodu Rzymianom. Ale Jezus mówi, że rzeczywiście Zacheusz jest dzieckiem Abrahama, ale nie tylko ze względu na krew swoją, ale ze względu na to, że jest dzieckiem wiary. To znaczy Abraham jest pierwszym, kto uwierzył i każdy wierzący na kartach Pisma Świętego jest nazywany dzieckiem Abrahama. A więc zauważmy, Zacheusz uwierzył i poszedł za tą wiarą, potwierdził ją swoim postępowaniem, dlatego że słuchał swojego serca, że nie poddał się zimnej kalkulacji. Ale o tym, czy serce, czy emocje są zawsze najlepszą podpowiedzią do tego, aby podejmować decyzje, mówi nam dalej Pismo Święte. Natomiast czytanie z Apokalipsy świętego Jana Apostoła pokazuje nam większe zniuansowanie emocji. Ja, Jan, usłyszałem Pana mówiącego do mnie: Aniołowi kościoła w Sardes napisz, to mówi ten, co ma 7 duchów i 7 gwiazd. Znam twoje czyny. Masz imię, które mówi, że żyjesz, a jesteś umarły. Stań się czujnym i umocnij resztę, która miała umrzeć, bo nie znalazłem twych czynów doskonałymi wobec mego Boga. Pamiętaj więc, jak wziąłeś i usłyszałeś, tak strzeż tego i nawróć się. Jeśli więc czuwać nie będziesz, przyjdę jak złodziej i nie poznasz, o której godzinie przyjdę do ciebie. A więc widzimy, że ludzie ci, do których pisze święty Jan Apostoł, odstępowali od prawd wiary, czyli nie czuwali nad sobą, inaczej moglibyśmy powiedzieć, zwyczajnie nie obserwowali tego, co dzieje się w ich wnętrzu, nie rozumieli samych siebie. Mówiąc językiem współczesnym, nie byli ze sobą wewnętrznie skomunikowani. Lecz w Sardes masz kilka osób, co swoich szat nie splamiły. Będą chodzić ze mną w bieli, bo godne są tego. Tak szaty białe przywdzieje zwycięzca i z księgi życia imienia jego nie wymażę i wyznam imię jego przed moim Ojcem i jego aniołami. A więc widzimy, że Bóg nie stosuje odpowiedzialności zbiorowej. Każdego kocha i każdego rozlicza w sposób indywidualny. Jest to pewna zmiana wobec mentalności istniejącej w Starym Testamencie, ale na kartach Nowego Testamentu już wielokrotnie jest to powtarzane. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Aniołowi kościoła w Laodycei napisz: to mówi Amen, świadek wierny i prawdomówny, początek stworzenia Bożego. Znam twoje czyny, że ani zimny, ani gorący nie jesteś. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni i ani gorący, ani zimny, chcę cię wyrzucić z mych ust. A więc, moi drodzy, tutaj widzimy naganę takiej postawy, która jest przeciwna do postawy Zacheusza, o której słyszeliśmy, czyli brak żaru w tym, co mieszkańcy Laodycei robią. Nie ma w nich takich porywów serca, które determinowałyby ich postępowanie. Jest to przez Apokalipsę określane w sposób negatywny. Ty bowiem mówisz, jestem bogaty i wzbogaciłem się i niczego mi nie potrzeba, a nie wiesz, że to ty jesteś nieszczęsny i godzien litości, i biedny, i ślepy, i nagi. Radzę ci nabyć u mnie złota w ogniu oczyszczonego, abyś się wzbogacił, i białe szaty, abyś się przyodział i by nie ujawniła się haniebna twa nagość, oraz balsamu do namaszczenia twych oczu, byś widział. I tu, moi drodzy, znów jest nawiązanie do postawy przeciwnej Zacheuszowi. To znaczy o Zacheuszu słyszymy, że jest człowiekiem bogatym, ale postępuje jak człowiek biedny, kiedy widzi Jezusa. Czuje potrzebę zobaczenia Go i nie patrzy na swoje bogactwo. Nie patrzy na to, że ma majątek zgromadzony, że ma pieniądze, ale wdrapuje się na to drzewo tak, jakby nie miał nic, bo najważniejsze jest to, żeby zobaczyć Jezusa. Natomiast adresaci Apokalipsy świętego Jana są ludźmi, którzy właśnie pomylili te dwie sprawy. To znaczy uważają, że są majętni tylko dlatego, że mają pieniądze, że nagromadzili sobie dobra, że mogą sobie na wiele pozwolić, ale zapomnieli o tym, że są ubodzy przed Bogiem. To nie tacy ubodzy, że liczą tylko na Boga, ale że tego Boga właśnie nie posiadają, że są bogaci według świata, a nie są bogaci według patrzenia religijnego. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy dam zasiąść ze mną na moim tronie, jak i ja zwyciężyłem i zasiadłem z mym Ojcem na jego tronie. Moi drodzy, tutaj widzimy wielką nagrodę obiecaną za wielką miłość. To znaczy na miłości nawet Bóg nie poprzestaje. Ona by wystarczyła, bo sami doskonale wiemy, że jedyną odpowiedzią za miłość jest też miłość i nic więcej za miłość nie można dać. Odwzajemnienie jej jest największą nagrodą, ale tutaj Bóg mówi o wielkiej chwale, która idzie z tym odwzajemnieniem, odwzajemnieniem porywów serca. Kto ma uszy, niechaj posłyszy, co mówi Duch do kościołów. Moi drodzy, podsumowując, moglibyśmy powiedzieć, że poryw serca może nas ciągnąć zarówno do świata, jak i do Boga. Bo czym, jak nie porywem serca, jest właśnie zaufanie w to, że pieniądze, że zgromadzony majątek, tak jak w przypadku mieszkańców Laodycei, Gwarantuje im dobrą przyszłość. To też jest poryw serca, ale skierowany ku rzeczom materialnym, ku rzeczom doczesnym. I to tylko ludzie decydują, wobec których wartości, czy wobec Pana Boga, czy wobec pieniędzy, czy wobec świętego spokoju skierują swoje serce. I kierując się porywami, mogą dążyć do jednego, jak i do drugiego. Nie jesteśmy zdeterminowani w tym, do czego nasze serce się kieruje. Ale moi drodzy, skoro istnieje w tym pewne zagrożenie, w kierowaniu się porywami serca, to znaczy, że można w tym wszystkim zbłądzić, to znaczy, że możemy z tego zrezygnować, no żadną miarą, bo jak widzimy, wiele wtedy tracimy. Nasza wiara staje się letnia, tak jak mówi nam Apokalipsa. Nie ma w nas tego żaru, którym kierował się Zacheusz, a przede wszystkim nie ma tego żaru, którym kierował się Jezus Chrystus. A więc musimy sobie uświadamiać, że nie możemy zrezygnować z emocji w wierze. One tam są, tylko że nie możemy ich też absolutyzować. To znaczy stwierdzić, że moje emocjonalne poczucie, moja taka oparta na uczuciach relacja z Bogiem jest wszystkim i ona determinuje, jak ja będę się zachowywał, co jest prawdą, co jest kłamstwem. No nie, nie możemy jej postawić tej emocjonalności jako wartości absolutnej, jako wartości naczelnej. Ale musimy też zrozumieć, że te nasze emocje, które są dobre i mogą służyć ku dobrym celom, one muszą iść w parze z naszym rozumem. To znaczy nie możemy odrzucić pewnych prawd o świecie, których poznaliśmy, a o których słyszymy we wstępie do Apokalipsy świętego Jana. A więc, moi drodzy, czy porywy serca są czymś dobrym i czy są emocje dobrym doradcą? Są bardzo dobrym doradcą, bo emocje nas nie oszukują, mówią nam prawdę o nas samych i musimy być ze swoimi emocjami skomunikowani. Ale jeżeli chcemy tymi emocjami dążyć do określonych celów, a mówiąc o religijności, dążyć do Boga, to musimy też swoje emocje zrozumieć, zrozumieć umysłem, o co w nich chodzi i czego my tak naprawdę chcemy. A wtedy rzeczywiście, jeżeli te emocje dopuścimy do siebie i jeżeli je zrozumiemy, jeżeli będą przez nas nazwane i przyjęte, to wówczas będą nam służyły ku dobrym celom, a nie będziemy jakimiś tylko statkami, które wiatr buja po morzu w nie wiadomo którym kierunku. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.